Cześć i dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat podkładów mineralnych marki RHEA. Jest to firma kosmetyczna, która produkuje kosmetyki do makijażu, ale w tym filmie skupię się na temat podkładów, które ma w swoim asortymencie mineralnych ta firma. Podkłady mineralne są dostępne w dwóch wersjach, podkład mineralny w kremie, jak i również normalnie w pudrze. Więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Pierwszy produkt, który biorę pod lupę, jest to oczywiście rzecz jasna podkład mineralny RHEA w kremie Babassu. Tak się dokładnie nazywa. Próbkę możemy kupić za 4 zł, a koszt regularny tego produktu o pojemności 20 ml kosztuje 77 zł. Co nam pisze producent o tym podkładzie? Podkłady w kremie łączą wszystkie zalety podkładów mineralnych w proszku z łatwością nakładania oraz pielęgnacją, jaką oferuje masło babassu. I tutaj podkłady w kremie składają się wyłącznie naturalnych pigmentów mineralnych z dodatkiem masła babassu. Podkład ten ma postać bardzo gęstego kremu, który rozpływa się pod wpływem ciepła skóry. Można go nakładać palcami lub gąbeczką. Jest to produkt pośredni pomiędzy podkładem w proszku a podkładem w olejku. Jest bardziej odżywczy i łatwiej się go nakłada niż podkład sypki. Ale nie jest tak natłuszczający jak podkład w olejku. Podkład jest bardzo kryjący i matowy. Osoby o bardzo tłustej skórze będą mogły używać tego podkładu zamiast kremu nawilżającego dzięki właściwościom pielęgnującym masła babassu. Nie zgodzę się z tym, że podkład zamieni oczywiście rzecz jasna pielęgnację. Podkłady się aplikuje po pielęgnacji, jasna sprawa, nawet jeżeli ma czysty, naturalny skład. Zawsze po pielęgnacji aplikuje się podkład. Podkład nigdy nie zastąpi pielęgnacji. Tej głównej, właściwej. I jeżeli chodzi o skład tego podkładu, oczywiście rzecz jasna mineralnego w kremie, jest on następujący. Mamy filtr przeciwsłoneczny w składzie, mamy barwniki, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Później mamy masło babassu, mamy mikę i mamy barwniki mineralne. Skład jest wzorowy. Także jak najbardziej. I tutaj oczywiście rzecz jasna, żeby nie wyrzucać pieniędzy w błoto, możecie za 4 zł wypróbować sobie próbkę. Możecie zamówić sobie próbkę. Już Wam mówię dokładnie, w ilu kolorach on jest dostępny. Jest on dostępny w 8 kolorach i są bardzo ciemne kolory i są bardzo jasne w różnych tonacjach. Oczywiście są one zesłoczowane tutaj na zdjęciu. Ja sobie pozwolę Wam to pokazać. Jest taki swatch zrobiony. Także myślę, że tutaj jak najbardziej każdy z Was znajdzie coś dla siebie w asortymencie tej firmy. I ten podkład można śmiało wypróbować w próbce, a później zdecydować się ewentualnie na jego realistyczny zakup o pojemności 20 ml. Także jak najbardziej patrząc po składzie tego produktu, powinien być to podkład idealny dla każdego typu skóry, ponieważ masło babasu generalnie rzecz biorąc działa silnie regenerująco, przeciwzmarszczkowo, reguluje funkcjonowanie gruczołów łojowych. Także jak najbardziej dla każdego typu skóry powinien się on sprawdzić mimo swojej konsystencji. Ale producent tutaj podkreśla, że jest to wykończenie matowe. Także jak najbardziej, jeżeli chodzi o specyfikację tego produktu składową, śmiało Wam go po prostu polecam.
Następny produkt, który biorę pod lupę, jest to krem BB, pielęgnacja i piękno na co dzień. I jeżeli chodzi tutaj o pojemność 30 ml, kosztuje ona 77 zł, a próbka 3 ml kosztuje 6 zł. Także jak najbardziej od próbki śmiało można tutaj zacząć i nie ma jakichkolwiek problemów. I jeżeli chodzi o tutaj specyfikację napisaną przez producenta, jest ona następująca. Krem BB łączy w sobie pielęgnację oraz upiększanie. Jednym prostym ruchem pielęgnuje i stanowi delikatny, codzienny makijaż. Ładnie kryje niedoskonałości, nadaje skórze jednolity kolor, a jednocześnie odżywia ją i chroni przed szkodliwymi czynnikami środowiska. Niezastąpiony dla cery suchej, dla osób przebywających w pomieszczeniach ogrzewanych, klimatyzowanych, w których zawsze powietrze jest nadmiernie wysuszone. Prawda. I tutaj w naszym klimacie szczególnie przydatny zimą, gdy skóra jest mocno narażona na mróz i suche powietrze. Naturalne pigmenty mineralne, olej migdałowy. Jeżeli chodzi o skład tego kremu BB, jest on następujący. Mamy olej migdałowy w składzie, później mamy filtr przeciwsłoneczny i barwniki mineralne i mamy mikę. Nie mamy tutaj niepotrzebnych zagęstników, nie mamy tutaj regulatorów konsystencji produktu, skład jest wzorowy. Ale oczywiście rzecz jasna kwestia wypróbowania tego produktu na własnej skórze, jak on będzie Wam po prostu odpowiadać. Dlatego tutaj jak najbardziej dobrym rozwiązaniem, które wprowadziła oczywiście rzecz jasna firma rhea, jest wypróbowanie za pośrednictwem próbki, którą można zamówić i oczywiście wtedy wywnioskować, czy jest to produkt dla Was, czy też nie. Jeżeli chodzi o skład tego kremu BB, jak najbardziej jest wzorowy i polecam, ale nie dla skór tłustych, problematycznych i trądzikowych, tylko dla skór suchych, dojrzałych, odwodnionych, przesuszonych, naczyniowych i wrażliwych. Śmiało. I tutaj już mamy główną gwiazdę, czyli normalny podkład mineralny w pudrze. I próbka kosztuje 4 zł, oczywiście rzecz jasna, a 20 gram podkładu mineralnego w pudrze kosztuje 68 zł. Co nam mówi producent o tym podkładzie? Nasze podkłady z czystych minerałów są w formie proszku. Pozwala to zmniejszyć praktycznie do zera ryzyko alergii, podrażnień skóry itd. Polecamy je w szczególności osobom skłonnym do alergii oraz o tłustej lub trądzikowej skórze. Także jak najbardziej. Nie zawierają talku, dają naturalne półmatowe pokrycie. Nie pokrycie, powinno tutaj być krycie moim zdaniem. Odbijając i rozpraszając światło, ukrywają niedoskonałości cery, nadają jej jednolity koloryt. Używając tych podkładów uzyskasz półmatowe wykończenie. Jeżeli chciałabyś uzyskać całkowity mat lub połysk, musisz nałożyć na podkład odpowiedni puder. Większość naszych klientek nie używa dodatkowego pudru na ten podkład. Krycie oraz matowienie są wystarczające przy zastosowaniu wyłącznie podkładu. Ten podkład trzeba nakładać pędzlem, najlepiej specjalnym kabuki. Tak, z reguły kabuki generalnie rzecz biorąc powinno się nakładać minerały. Ale może być też to zwykły pędzel do różu czy pudru. Jeżeli chodzi o skład tego podkładu, jest on następujący. Mika, filtr przeciwsłoneczny, barwniki mineralne.
Skład jest wzorowy. I ja się zgodzę z producentem, że podkłady mineralne są idealne dla skóry tłustej, problematycznej i trądzikowej, ponieważ są one mocno kryjące, ale oczywiście rzecz jasna odpowiednia technika nakładania minerałów i pielęgnacja właściwa przed minerałami jest nam w stanie zapewnić konkretne krycie i oczywiście rzecz jasna wygląd optymalny tego podkładu w pozytywny sposób na naszej skórze. Nieprawidłowa aplikacja podkładów mineralnych oczywiście rzecz jasna kończy się wiecie czym, albo ciastkiem, albo nierównomiernym rozłożeniem się podkładu na skórze. Plus firmy rhea jest fakt, że wypuścili próbki, że można kupić próbkę najpierw, zobaczyć, jak się zachowa na waszej skórze i wtedy podjąć decyzję o ewentualnym zakupie pełnowymiarowego opakowania, żeby nie wyrzucać pieniędzy w błoto na produkt, który wam się nadzwyczajniej w świecie nie sprawdzi. Dlatego rozwiązanie najlepsze oczywiście jest próbka. Najlepszym rozwiązaniem jest próbka. I tutaj firma rhea po prostu wam to daje. Także moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się ten materiał podobał, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się ciepło, do następnego. Hej!